Deser dzisiaj w programie kruszynki rodzynki, czyli ciastka, które chyba mają smakować jak pieguski.
Że ty kurwa kruszynki to jak baobab z Transylwanii, człowieku. Kora odpada kurwa i rodzyny wychodzą z dupy.
Nie, są całkiem gustowne. Sądzę, że niczego im nie brakuje.
Przystąpimy do konsumpcji kruszynek rodzynek. Ciastka te otwiera się. W sumie nie ma jakiegoś otwarcia. Podejrzewam, że musimy zrobić to w ten sposób.
Jak to robili niecywilizowani barbarzyńcy, którzy chcieli się dobrać do kobiety.
O! Ciastko wygląda dosyć ciekawie, co prawda jakaś niedoróbka jest, ale zobaczymy, jaki jest smak.
Jezu, ja bym je jeszcze wysłał trochę na solarkę, bo widzę tutaj niedobory beta-karotenu.
Człowieku. Ciastko jak każde inne, z chuja wieprza i pół lepsza kurwa.
Fascynujące są te tutaj zgrubienia kropeczki, czy?
To są kurwa bobki królika dzika.
Niemożliwe.
Moim zdaniem są chujowe. Czemu? Kurwa, jem ciastko.
No i czujesz kurwa jak ci uszy wymiociny biorą.
Nie. Te ciastka są jakby niedopieczone. Tak smakują jak taka masa biszkoptowa chuj wie z czym.
Nie pierdol, ciastka są bardzo pyszne i dobre, ponieważ jak wpierdalam je, czuję jakbym ruchał bobra. A że bóbr ma duże zęby, to i wpierdala też otręby.
Może kurwa, ale co wy gadacie? Przecież jakbym miał piasek w mordzie.
No bo sama nazwa ich mówi, że to są kruszynki. Jak bizony z dupy wylatują, też się kruszą, kurwa, nie?
A mi nie chodzi o tą czekoladę, tylko ten piasek obok.
No bo kruszynki rodzynki, kurwa, słodkie i powabne.
Czy kruszynki nie wyglądają w ten sposób?
Nie, to jest kurwa karambol na A4, kurwa, i nie pierdol mi tu teraz.
Bo tutaj jest stała konsystencja. Widocznie tutaj możemy zauważyć, że wszystko jest w zwartej naturze i nie można tego nazwać kruszynką.
No bo to była katastrofa kiedyś i śledczy musieli przyjechać i ją zbadać, kurwa. Bo chodzi o zbadanie, kurwa, kruszynek, kurwa, w którą uderzył, kurwa, rodzynek.
To wygląda jakby pobojowisko po meteorytach.
Kurwa, aż kaszlesz, taki dym jest.
No. Kurwa. Człowieku, weź się ogarnij.
I nie pierdol mi tu. Ostatnio było tak, że gdzieś, kurwa, jakaś asteroida pierdolona w naszą ziemię i dlatego jak się rozjebał na części, to powstały kruszynki, rodzynki, kurwa. Jak je jesz, wypierdala ci wszystkie szyby w oknach.
<laughs> Możliwe, aczkolwiek wyjebało uchwyt od okna.
No bo to takie okno, kurwa, przedwiośnie jebane stare i to wiesz.
I zjedliśmy ciastka ostatnio.
No jak zjedliśmy? Jeszcze chyba jest coś tam.
No dobra, to kurwa! Będziecie wszystko wpierdalać.
Tak, ja będę kruszynki wpierdalał, bo to są moje ulubione ciastka. Dzięki którym, kurwa, mam potem bizony na dupie.
Ja widzę, że plebs nie chce oszczędzić ostatnich racji żywnościowych z naszej lodówki.
Przecież tego się kurwa nie trzyma w lodówce.
Ja sądzę, że potrawy powinno i tak się trzymać w lodówce, nawet ciastka.
No chcę do dupy wstać, kurwa.
Bo lodówka jest na kłódkę.
Przyjedzie zaraz po ciebie Liu Gong, cię łychą zgarnie i chuj będziesz miał z tego, kurwa, wielki wieprz. Będziesz robił, kurwa, za białoruską kurwę. A jak cię, kurwa, transmisja kurwa, w TV wypierdoli, to człowieku ci Agnieszka przyjdzie i pierdolnie w łeb rakietą, kurwa. Bo w ćwierćfinale tak jest czasami, że jak jesz kruszynkę, to pokonujesz, kurwa, Balbinkę. Mało tego, w setach 0-2 wygrywasz.
Więc moim zdaniem ciastka nie zachwycają. No zjadliwe są przy herbacie, ale nie wiem, ile one kosztowały, nie przyjrzeliśmy się cenie. Zrobimy...
Są bardzo tanie i dobre, mi się to podoba, bo kupię takie coś, jestem jak przoda.
Jak twoim zdaniem Chester? Tak.
Przester, Chester, kurwa.
Teraz że się zamówił od tych ciastek, to one nie są z amfetaminą.
Ciasteczka są dla mnie niezwykłe. Powiem, że zaskoczyłem się ich smakiem. Po prostu one nie rozpływają się w ustach. Bardziej się w ustach kruszą i przez to pewnie dlatego są kruszynki. Rodzyneczki są, wszystko jest. Ciasteczka w swojej cenie robią chyba niezłą tutaj renomę dla naszego stołu.
Ja sądzę, ja więcej tego chujstwa nie kupię. Jestem oszukany. Ani tu nie ma jagód, a jak są, to jakieś kurwa sprzed 3 lat. Na wyprzedaży. Czekolady też jest pożałowane. Ciastka są niedopieczone. Jakbym zamoczył je w herbacie, to już pewnie nie byłoby ani herbaty, ani ciastek.
W 1357 u Boryny jadłem też taką kolację. Pozwoliłem sobie wtedy na degustację z Jagiełłem VII. Tak, to zacna, że tak powiem, kompozycja smakowa. Dzisiaj tutaj przebrnęliśmy od parówek poprzez Tortexa i zachwalając się ciasteczkami. Ja tutaj mogę powiedzieć, że ta cała kolacja, wieczerza, czy tudzież jakaś uczta wypadła z mojej strony bardzo dobrze, bo chyba...
Pierdolisz jak potłuczony we F-16, kurwa.
Gustawie, nie wcinaj mi się w słowo, bo ja tutaj jeszcze mam jedno zdanie do powiedzenia, że muszę uznać tą wieczerzę za jakże wykwintną i godną naszych tutaj naszych wyniosłych gustów smakowych.
Gustaw, jak ty oceniasz dzisiejszą wieczerzę?
Mi bardzo smakowało, większej skurwieliny z Jaworzna jeszcze w życiu nie jadłem.
Mi natomiast, jak już wcześniej mówiłem, tortek z parówkami przypadł średnio do gustu. Kruszynki były całkiem niezłe, chociaż, jak już mówiłem, niedopieczone skurwysyństwo. No ale rozumiem, że dzisiaj w firmach trzeba oszczędzać. Jedni nie dają jagód, drudzy nie dopiekają ciasta, a jeszcze trzeci sikają do kurwa jogurtów, więc było pozytywnie.